Klop babcia. Zapraszam Was teraz na krótki spacerek, ponieważ poszłam wyrzucić śmiecie. No i znalazłam się w takim miejscu, gdzie wyrzuca się tak zwane gabaryty. No to pokażę Wam teraz, co ja tam znalazłam. Ten fotel to kawał naszego życia z Klopdziadkiem. Kupiliśmy go jakieś 16 lat temu, kiedy zaczęliśmy mieszkać tutaj, w tej okolicy, w tym domku. O, w tym domku. No i musieliśmy się go pozbyć. Kupiliśmy nowy. Panowie przyszli, przynieśli nowy fotel i wynieśli ten stary na gabaryty. I tak stoi biedny, zalany wodą. Widać tam nasze ślady, wygniecione oparcia, stare, poprute poduchy. Jednej brak, bo żeśmy ją sobie zostawili na pamiątkę. No i tak jesiennie dzisiaj, bo jesień to jest czas nostalgii. Nostalgii za starym fotelem. Pozdrawiam Was wszystkich. Wasza Klop Babcia.